Cześć, tutaj Oliwia i witam Was w wakacyjnym reading vlogu. I czemu jest on wakacyjny? A to wszystko dzięki tej serii od Jenny Han. W sumie nie wiem, jaką ta seria ma pełną nazwę, ale myślę, że okładkę tej książki kojarzą wszyscy z Was. Jest to Tego lata stałam się piękna, czyli jedna z najnowszych premier od wydawnictwa Young. Jeśli oglądaliście book haul, który wrzuciłam ostatnio na kanale, wiecie, że mi tę serię udało się wygrać w konkursie organizowanym przez wydawnictwo. No i pomyślałam, że skoro mamy taki fajny wakacyjny okres, jest to jakby seria opowiadająca o lecie i wakacjach, to ciekawie byłoby zrobić z nią po prostu reading vloga. Wątpię, że w przeciągu tygodnia uda mi się przeczytać wszystkie trzy części, a nawet stawiam, że może skupię się tylko na tej pierwszej. Zobaczymy. Mam ze sobą dwa tomy, chociaż wątpię, że przeczytam je do końca weekendu, bo mam tylko dzisiejszy wieczór i jutro, ale wolałam mieć ze sobą je na wszelki wypadek. Też jak wydawnictwo wysyłało te książki do recenzentów, to ja jako osoba, która wygrała konkurs, też dostałam takie gadżety promocyjne. I jeden to jest przepis na gofry, a drugi to wakacyjna lista to do. No i pomyślałam, że fajnie by było w tym vlogu spróbować spełnić jak najwięcej punktów z tej listy. I mamy tutaj na przykład zrobienie wakacyjnych gofrów, pójście na długi spacer, przeczytanie trylogii Lato Jenny Han, na swoich social mediach polecić książki idealne na wakacje, uśmiechać się do wszystkich osób, które napotykam w danym dniu, wysłać pocztówkę do przyjaciółki przyjaciela, zorganizować piknik i umówić się ze znajomą osobą na wspólne czytanie. Myślę, że kilka z tych punktów na pewno uda mi się spełnić. Mam nadzieję, że na pewno ten z goframi, bo chętnie przetestuję ten przepis i zobaczę, czy gofry wyjdą smaczne. Też w tym tygodniu pracuję tylko 3 dni. Wzięłam sobie już od czwartku wolne, bo w piątek jedziemy z chłopakiem nad morze, więc liczę, że w ten taki długi weekend uda mi się troszeczkę więcej poczytać i będę Wam mogła powiedzieć moją opinię na temat tej serii. Jeśli chodzi o fabułę, to nie mam zielonego pojęcia, o czym ona opowiada, w sensie jakieś takie podstawowe informacje mam. Ja też chciałam te książki przeczytać, dlatego że bardzo lubię Do wszystkich chłopców, których kochałam, Jenny Han, i pomyślałam, że fajnie byłoby po prostu obczaić jej inną serię. Więc przeczytam opis i zarówno ja, jak i Wy dowiemy się, o co dokładnie chodzi w tej książce. Belly cały rok czeka na wakacje. Wszystko co najlepsze i magiczne dzieje się właśnie podczas letnich miesięcy. To wtedy może spędzić czas z braciami Fisher, Konradem i Jeremiahem. W jednym od dawna się podkochuje, drugi jest jej najlepszym przyjacielem. Tego lata wiele się zmienia. Chłopcy przestają widzieć w niej młodszą siostrę. To także ich ostatnie wspólne wakacje. Niebawem każdy z braci znajdzie się u progu dorosłości i zajmie innymi sprawami. Czy dziewczyna zdobędzie się na odwagę i wyzna swoje uczucia? Czy to lato odmieni ją na zawsze?
Brzmi fajnie, lekko, wakacyjnie i mam nadzieję, że tak też będzie. Więc dzisiaj mamy poniedziałek, który był dla mnie bardzo trudnym dniem, dlatego że wczoraj kompletnie nie mogłam zasnąć i dzisiaj się bardzo nie wyspałam. I tak naprawdę do 13 byłam takim mini trupkiem, nie umiałam się w ogóle skupić na pracy, cały czas chciało mi się spać i dopiero jak zjadłam duży obiad, wypiłam kawę, to jakoś się tak ożywiłam. Szkoda, że dopiero pod koniec mojego pracowego dnia. Jeśli chodzi o resztę dnia, to zaraz mam terapię i jestem bardzo ciekawa, jak ona będzie wyglądać, dlatego że 2 tygodnie temu miałam pierwszą i ona była taka bardziej zapoznawcza, a dzisiaj mamy już robić jakieś ćwiczenia i więcej jakichś takich aktywności, więc jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać i czy mi się w ogóle spodoba. Jeśli będziemy rozmawiać o czymś ciekawym, to na pewno też potem się z Wami podzielę moimi przemyśleniami. A na resztę popołudnia i wieczoru tak naprawdę planuję już sobie chillować. No i oczywiście czytać. Zaczęłam też Tego lata stałam się piękna i niestety przeczytałam jak na razie tylko 80 stron. A to dlatego, że jestem wewnętrzną recenzentką jednego z wydawnictw i teraz dostałam takie dosyć duże zlecenie, więc w weekend tak naprawdę bardziej skupiłam się na tamtych książkach, nie na tej, ale będę nadrabiać, obiecuję, dlatego że na razie po tych 80 stronach bardzo mi się podoba i nie wierzę, że to mówię, bo bardzo lubię Do wszystkich chłopców, których kochałam, mimo ich wad, ale czuję, że ta pozycja może być nawet lepsza. Jestem też trochę w szoku, dlatego że nie spodziewałam się, że Jenny Han będzie poruszała tak poważną tematykę w tej książce, bo mamy tutaj wątki związane z rakiem, wątki związane z rozwiedzionymi rodzicami i takimi negatywnymi uczuciami z tych rodziców, co dla mnie jest bardzo ciekawe, bo Do wszystkich chłopców, których kochałam, tego za bardzo nie było, a to była jakby druga seria, którą autorka napisała, więc po tej kompletnie się tego nie spodziewałam. I w ogóle bardzo podoba mi się ta reprezentacja osoby z rozwiedzionymi rodzicami, bo rzadko spotykam się z tym w książkach, a że sama jestem <laughs> dzieckiem rozwiedzionych rodziców, to naprawdę dobrze mogę zrozumieć Belli, jej myśli i uczucia. Na razie nie wiem, czy jestem Team Conrad, czy Team Jeremiah. Troszeczkę ciężko mi to jeszcze określić, bo cały czas tylko Belli jakby mówi o Konradzie, o tym, że on się jej podobał, że zakochała się w nim, jak ta miała 12 czy 13 lat, a tych wątków przyjaźni między nią a Jeremiahą tak naprawdę jeszcze zbyt wiele nie było, więc jestem też ciekawa, jak to się rozwinie. I myślę, że do końca tygodnia na pewno uda mi się jeszcze przeczytać drugi tom. Zobaczymy, jak będzie z trzecim.
Więc pora na update. Skończyłam pierwszy tom i niestety nie czuję żadnej chemii pomiędzy Belli a Konradem, ani Belli a Jeremiah. Tak naprawdę zero. Tutaj praktycznie nie ma żadnych romantycznych scen, więc ciężko mi jest wkręcić się w ich związki. Dlatego temu tomowi dałam 6 gwiazdek. Tak naprawdę są one troszeczkę naciągane, bo po prostu czuję, że młodszej mnie ta książka by się spodobała, więc staram się ją czytać, jakbym znowu miała te 16 lat. Jednak są aspekty, które niestety mi nie odpowiadają i sprawiają, że aż tak pozytywnie jej ocenić nie mogę. Ale zdecydowanie nie odradzam Wam czytać tej książki, bo uważam, że młodym czytelnikom ona się spodoba i że się totalnie odnajdziecie w postaci Belli. I tutaj myślę szczególnie dziewczyny, bo jakby myślę, że 16-letni chłopcy i 16-letnie dziewczyny myślą troszeczkę inaczej, a że główną bohaterką jest dziewczyna, to myślę, że każda z Was odnajdzie siebie w Belli i zrozumie jej uczucia. No i teraz najbliższe update'y książkowe w filmie będą już dotyczyć dalszych tomów, bo dzisiaj zaczęłam drugi. I na pewno Wam napiszę gdzieś tutaj, od której minuty możecie oglądać, żeby po prostu sobie niczego nie zespoilerować. Przeczytałam w Ikei 50 stron drugiego tomu i ledwo powstrzymywałam łzy. Serio, jest mi tak przykro. O, ten jak teraz o tym myślę, to jest mi przykro, że Suzana umarła. Myślałam, że jakoś się z tego pozbiera i że jeszcze wyzdrowieje. A tylko gdy przeczytałam w książce o tym, że ona nie żyje, to mi się autentycznie zrobiło tak smutno. Jestem zła na Jenny Han, że nie opisała troszeczkę więcej z tej jakby z progresu choroby, z tego nawrotu choroby, tylko zrzuciła na nas, na czytelników, taką bombę od razu na chyba pierwszej, nie wiem, pierwszych 10 czy 15 stronach, że Suzana nie żyje. Czuję, że dzięki temu ten tom będzie trochę głębszy niż ten pierwszy i jestem ciekawa, jak to wszystko się rozwinie. Jednak nie ukrywam faktu, że jest mi bardzo przykro.
I po prostu przeczytałam 50 stron, a sobie zanotowałam już chyba z 7 czy 8 różnych fragmentów czy cytatów, w których naprawdę miałam jakieś takie głębsze odczucia i współczułam bohaterom. I też Taylor mnie tak irytuje. No przepraszam, Belly przechodzi żałobę, straciła chłopaka, a ta jej każe się stroić, chodzić na imprezy i podrywać innych. What? Co to jest w ogóle za przyjaciółka? To jest zero wsparcia. Liczę na to, że dzisiaj uda mi się przeczytać chociaż połowę, a jutro jadę nad morze, więc będę mogła poczuć ten wakacyjny klimat i na pewno zabiorę tę książkę, a może nawet i trzeci tom ze sobą. Więc za mną jest już drugi tom trylogii lata i muszę przyznać, że podobał mi się on dużo bardziej niż pierwszy. Miałam wrażenie, że tu wreszcie jest jakaś fabuła, a nie tylko takie opisywanie dorastania i zmian w Belli i ich takiej codzienności w Cousins. I może ona też, w sensie ona, ta fabuła też nie była jakaś taka bardzo napięta i nie działa się tutaj nie wiadomo co. Jednak ja byłam trochę bardziej zaciekawiona po prostu tymi wydarzeniami. No oczywiście cały czas jest mi bardzo przykro w związku ze śmiercią mamy chłopaków i generalnie cała ta jej śmierć i żałoba za nią ciągnie się przez cały ten tom. I tak naprawdę autorka cały czas przypomina czytelnikowi, jak bardzo to się odbiło na Belli, na jej mamie, właśnie też na Konradzie i Jeremiah. Myślę, że właśnie przez to ta część spodobała mi się bardziej, bo miałam wrażenie, że tu po prostu jest więcej takich głębokich emocji i jakichś takich przemyśleń i to już nie było takie tylko nastoletnie o miłości, a właśnie też było dużo różnych fragmentów związanych z żałobą i tym, jak człowiek w ogóle ją przeżywa i w ogóle pokazane to, że każdy człowiek przeżywa żałobę inaczej, dlatego że Konrad, Jeremiah, Belly i jej mama mają każdy inny sposób na to, jak poradzić sobie ze śmiercią Susanny. Nadal nie ma tu żadnej chemii między Konradem a Belly, a Jeremiah a Belly. I w ogóle tak, nienawidzimy Konrada, on mnie tak całą tą książkę, jest okropną osobą, okropnym chłopakiem i Belly totalnie zasługuje na kogoś lepszego, ale to też nie jest Jeremiah, bo jakby dla mnie oni po prostu do siebie nie pasują. Ja tutaj nie wyczuwam żadnej miłości, żadnego napięcia. To jest dla mnie takie troszeczkę wszystko wymuszone, na zasadzie o, przyjaźniłam się z nimi całe życie, więc musiały się pojawić te uczucia. No właśnie nie musiały. I gdyby autorka bardziej skupiła się na przyjacielskiej relacji między bohaterami i nie wciskała tutaj tej miłości na siłę, to mi by się to spodobało zdecydowanie bardziej. Teraz jestem bardzo ciekawa tego, co wydarzy się w trzecim tomie, ale muszę sobie zrobić krótką przerwę od czytania, bo mam kilka książek do recenzji zaległych. Dlatego generalnie w tym filmie już takiej typowo vlogowej części nie będzie, bo nagrałam tak naprawdę wszystko, co chciałam. Z listy zrobiłam wszystko, co chciałam, czyli wakacyjne gofry, poszłam na długi spacer, no bo pojechaliśmy z chłopakiem nad morze. Przeczytałam trylogię Lato Jenny Han, no ostatni tom, ale przeczytam w tym filmie. Zorganizowałam piknik. Jedzenie chipsów na plaży myślę, że liczy się jako piknik. I umów się ze znajomą osobą na wspólne czytanie. Czytaliśmy razem z chłopakiem przez 10 minut na plaży, więc jednym wypadem załatwiłam prawie wszystkie punkty z tej listy. Kilka sobie odpuściłam, bo po prostu jakoś tak mi nie pasowały, nie chciałam ich robić, ale i tak było fajnie. Cieszę się, że takie coś zostało załączone z książkami, dlatego że mi to po prostu dało pomysł na fajny film. Więc tak jak powiedziałam wcześniej, już w tym filmie żadnego vloga nie będzie, tylko jeszcze raz przyjdę do Was, żeby opowiedzieć Wam o moich przemyśleniach na temat trzeciego tomu. Więc skończyłam trzeci tom i chyba pora pogadać, co tu się odwaliło, bo to była zdecydowanie najsłabsza część i chyba nie mam ani jednego pozytywnego <laughs> słowa na jej temat. Mamy tutaj bodajże dwuletni przeskok czasowy. Belly jest już na studiach razem z Jeremiahą, są już chyba właśnie razem te 2 lata. No i na jaw wychodzi, że Jeremiah zdradził Belly z jakąś inną dziewczyną, bo niby mieli tygodniową przerwę, bo się pokłócili. No i on zdradził Belly. Oczywiście ona jest zrozpaczona, ale Jeremiah wpada na świetny pomysł, że udowodni jej swoją miłość i to, że ona może mu ufać i że zawsze będą razem, oświadczając się jej. A co na to Belly? Że się zgadza, że to jest super pomysł i że wezmą ślub i na pewno wszystko będzie w porządku. Co w ogóle? Co to jest za pomysł na fabułę? Jakby, przepraszam, ale Jenny Han tak totalnie nie miała już pomysłu, co umieścić w tej części. Ona była tak absurdalna. Minęły 2 lata, Belly w ogóle nie zmądrzała. Dalej była tak samo głupawa jak kiedy miała 16, a nawet miałam momentami wrażenie, że była jeszcze gorsza. Nie rozumiem, po co ta część powstała i tak czy siak Belly skończyła z Konradem, bo byli sobie pisani, ale można było do tego doprowadzić w jakiś lepszy sposób. I jedyne dwa plusy trzeciego tomu to to, że Taylor troszeczkę zmądrzała i troszeczkę, nie chcę mówić, że polubiłam jej postać, ale bardziej zgadzałam się z rzeczami, które ona mówiła i że jakby stała się po prostu taką trochę dojrzalszą przyjaciółką dla Belli. I też na duży plus to, że pojawiło się tu kilka rozdziałów z punktu widzenia Konrada, więc wreszcie po 3 tomach mogliśmy poznać jego uczucia, to jak on w ogóle widzi całą tą sytuację, jak on widzi swoją relację z Belli. Czemu dopiero teraz? Jenny Han, czemu dopiero teraz? No niestety, jeśli chodzi o oceny gwiazdkowe, to pierwszy tom miał ode mnie 5 gwiazdek, drugi 6, bo naprawdę mi się podobał. Temu dałam 4, tak naprawdę zasługuje na mniej, ale jakby nie chciałam aż tak zaniżać tej oceny, bo powiedzmy w miarę dobrze się bawiłam przy tej książce, w sensie szybko mi się ją czytało, byłam ciekawa, co się stanie. Podsumowując, ja Wam tej serii nie polecam. Chyba że jesteście jakby trochę młodszymi czytelnikami, właśnie macie te 16-17 lat, chociaż myślę, że już te dalsze części wcale mogą Was tak nie zainteresować i też w ogóle dalsze części już nie mają takiego letniego klimatu jak ta pierwsza. Ale za to kończę już serial na podstawie pierwszego tomu i powiem Wam, że on mi się naprawdę podobał. Ja jeszcze rzadziej oglądam takie produkcje dla młodzieży, często muszę sobie robić między nimi przerwę, bo po prostu mnie troszeczkę już zaczynają irytować, ale właśnie od dawna takiego nie widziałam, więc nie mam tak naprawdę nic złego do powiedzenia na temat tego serialu. Widać też, że jakby Jenny Han, bo z tego co się orientuję, ona tam pomaga w tworzeniu tego filmu, tego serialu. Jakby postanowiła zmienić wiele szczegółów. Są tam wątki fabularne, których w książce nie było. Też jest dużo więcej jakichś takich interakcji między Belli a Konradem, Belli i Jeremią i jakby to tam jest zupełnie inna dynamika, postaci są zupełnie inne, tam lubię Belli, a w książkach mnie za to irytowała. Też jest dużo więcej na temat relacji Suzany i Laurel, czyli mamy Belli, w sensie mamy chłopaków i mamy Belli, o, w takiej kolejności. Jest też więcej Stevena, bo on tak naprawdę w książkach praktycznie nie istnieje, a w serialu jest. Dlatego jeśli chcecie się w ogóle z nią zapoznać, to ja szczerze mówiąc bardziej polecam serial niż książkę, bo on mi się podobał na tyle, że może nawet co któreś wakacje będę sobie go oglądać ponownie, żeby sobie przypomnieć i poczuć ten letni klimat. Też wiem, że już na pewno będzie drugi sezon i jestem ciekawa, jak oni to wszystko rozwiążą. Jeszcze nie wiem, co prawda, jak się kończy pierwszy sezon, czy podobnie tak jak książka, czy troszeczkę inaczej. No ale polecam, jest naprawdę sympatyczny. I tak naprawdę w tym filmie to jest już wszystko. Mam nadzieję, że się Wam on podobał i tutaj się pojawia pytanie, czy bylibyście zainteresowani innymi reading vlogami tego typu, czyli że czytam wszystkie tomy danej serii, że pojawiają się spoilery i taka moja szczera, pełna opinia.
Mi się wydaje to fajną formą i też na przykład jeśli seria jest powiedzmy dłuższa, no to mogłabym to rozbić na 2 czy 3 filmy. Tylko nie wiem, czy Was by takie coś w ogóle zaciekawiło i też z jakich serii byście chcieli takie filmy zobaczyć, bo ja mam kilka u siebie na półce, na przykład Olimpijskich Herosów, to jest ta seria po Percym Jacksonie. Mam pierwszy dom Czerwieni Rubinu, ale pozostałe mogłabym też wypożyczyć z biblioteki. Mam pierwszy tom Darów Anioła, mam pierwszy tom Wojny Makowej. I z serii to jest chyba wszystko, ale jest bardzo dużo serii, które chciałabym przeczytać, bo ja ogólnie nie jestem seriowa, a dzięki temu filmowi bardzo zmotywowałam się do czytania serii, bo ja zazwyczaj mam tak, że przeczytam jeden tom, potem zwlekam z drugim i rzadko jest tak, że jakaś seria mnie porywa na tyle, żebym bardzo szybko ją kończyła. Dlatego nawet z dużą chęcią <laughs> nagrywałabym dalej takie filmy i zapoznawała się z jakimiś fajnymi seriami, więc dajcie mi znać po pierwsze, czy chcecie takie filmy i z jakimi seriami. Więc na koniec chciałabym Wam bardzo podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście i klasycznie zachęcam Was do zostania ze mną na dłużej, czyli zasubskrybowania i zaobserwowania mnie na Insta, do którego link macie w opisie. Na dzisiaj to już wszystko i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!